Dalej papież pyta zebranych, czy mój Bóg jest ważniejszy od twojego? Jak możecie się domyśleć, papież chce w tym, tym samym zrównać wszystkie religie, aby zapanował pokój na ziemi, żeby nikogo czasami nie obrazić. Stanowisko papieża stoi ewidentnie w sprzeczności ze słowami Pana Jezusa. Słowa o równości religii okazały się tak rewolucyjne, że nawet urzędnicy z Watykanu musieli na oficjalnej stronie Stolicy Apostolskiej nieco modyfikować, przeinaczać wypowiedź papieża. Rozumiem taką sytuację w przypadku świeckich organizacji, ale na Boga, nie w przypadku papieża i Watykanu. Ci, którzy nie są z Chrystusem, są przeciwko Niemu. To mówi Łukasz. Przez prawie dwa tysiące lat Kościół twierdził, że zbawienie możesz osiągnąć tylko i wyłącznie w Kościele katolickim. A teraz nagle papież Franciszek twierdzi, że jest inaczej, że wszystkie religie mają tego samego Boga. Choć przecież wiemy, że dla muzułmanów Jezus jest kim? Jezus jest tylko prorokiem. A kim jest dla